To epickie finały nagrodzone owacjami na stojąco.
I'm putting on a little show for you. It's going to be a doozy.
Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj odliczamy nasze typy dziesięciu najlepszych zakończeń w grach wideo.
Hold on to me! Tighter! Ah! Grab me, grab me, grab me, grab me!
Przyjrzymy się najbardziej satysfakcjonującym finałom gier wideo. Finałom, które pozostały wierne narracji tytułu i zostaną w naszej pamięci na bardzo długo.
We complete our mission.
And what mission would that be, sir?
Just get me a goddamn radio.
Nasze wybory oprzemy o popularność tych tytułów i naszych preferencji. Patrząc na tytuł odcinka, chyba wiadomo, co nas czeka. Przygotujcie się na ogromną dawkę spoilerów.
It is over. We won.
For now.
Numer dziesięć. Wiedźmin. Dziki Gon.
We were right to come. I was deeply troubled. You've no idea.
Bardzo rzadko seria kończy na trylogii i to na tak wysokim poziomie. Na wysokim poziomie oznacza w tym przypadku najlepszą grę z serii, która w większości przypadków uważana była za najlepszą grę ówczesnego roku.
Let's ferret on. See if we can't find something even more interesting.
W zależności od ogromnej ilości zmiennych, różne zakończenia przygody Geralta, jego romantyczne życie, Ciri i losy Królestw Północy są bardzo zróżnicowane.
Glad to see the horse is in good hands.
The best. His owners.
Nam szczególnie podoba się zakończenie, w którym Ciri zostaje nowym cesarzem, ze względu na wzruszający fragment, w którym Geralt i Ciri wędrują po lesie, wspólnie ciesząc się ostatnimi chwilami. Numer dziewięć. Batman Arkham City.
Get out of my way, Bats! I've got a date with immortality!
Ten sequel jeszcze bardziej wgłębił się w mroczną naturę świata Batmana, co w większości wynikało z roli największego wroga nietoperza. Chociaż Joker mógł pociągać za sznurki z domu starców, okazuje się, że książę zbrodni jest bezbronny i zdesperowany.
Uh, confusing, isn't it? I know I'd want to know just what the hell is going on if I were you. <laughs>
Jego szanse na ocalenie spadają, gdy jego mordercze instynkty nakłaniają go do dźgnięcia Batmana, ale zamiast go zabić, marnuje leki na swoją chorobę.
Think of it as a running gag. No!
Najlepsze jest, kiedy Batman mówi Jokerowi coś, co rozśmiesza go po raz ostatni.
Even after everything you've done, I would have saved you.
Numer osiem. Gears of War trzy.
What's left on you? What have we got left now?
Marcus Fenix i spółka przeszli przez piekło w swojej kampanii, aby zniszczyć złowrogą, okrutną szarańczę, a my cieszyliśmy się z każdej sekundy tej niezwykłej przygody.
No regrets, no looking back.
Yeah, sure, Dad. We better get going.
Po odkryciu, że ojciec Feniksa znalazł sposób na wykończenie zagrożenia, bohaterowie muszą przetrwać kolejne ataki, zanim potrzebne urządzenie będzie działać. Niestety dzieje się to kosztem życia Adama Feniksa.
I'm glad I was able to see you again, Marcus. Now go and live for me.
Przy takiej ilości przyjaciół i bliskich, którzy polegli, widok Markusa wbijającego nóż w królową szarańczy był niezwykle satysfakcjonujący. Ludzkość zawsze znajdzie sposób na przetrwanie.
Feel that? That's from Dom. And everyone else you killed, you bitch.
Numer siedem. Bioshock Infinite.
Give me back my daughter! No!
Seria BioShock znana jest ze zgłębiania mrocznej strony ludzkiej natury. Infinite wysłało graczy na szalone wyprawy przez różne linie czasowe, co prowadzi do dość przygnębiającego zakończenia, w którym nasz bohater musi zdecydować, kim naprawdę chce być, a kim nie.
What if I went back? Killed him before he did any of this?
Things get set in motion.
How would one know how far back to go?
Przy tylu Bookerach Dewittach rozrzuconych w czasie, niektórzy z nich zawsze kończą jako nikczemny Comstock. Booker pragnie pozostać dobrym człowiekiem i dlatego pozwala różnym wcieleniom Elizabeth utopić go, by uchronić jej wiele możliwych przyszłości.
Who are you?
You chose to walk away, but in other oceans, you didn't. You took the baptism.
Pokręcone? Owszem. Bolesne? Jeszcze jak.
Nothing is finished!
Booker!
You lock her up for her whole life!
Booker!
You cut off her finger and you put it on me!
Numer sześć. Mass Effect dwa.
Cerberus is humanity. I should have known you'd choke on the hard decisions. Too idealistic from the start.
Jeden z najlepszych momentów tej epickiej opery kosmicznej pochodzi z drugiej części. Współpracując z organizacją Cerberus i postaciami z innego świata, Commandor Shepard musi przemierzać galaktykę, by pokonać przerażających zbieraczy.
That which you know as Reapers are your salvation through destruction.
W zależności od tego, po czyjej stronie byliśmy, a także od tego, kogo wyznaczyliśmy podczas pewnej niesławnej misji, różnić się może to, kto przeżyje, a kto umrze. Shepard też się do tego wlicza.
Commander!
Oferując podobne, ale wciąż inne zakończenia, Mass Effect dwa kończy się zaskakująco osobistym i wyjątkowym tonem dla każdego, kto dotrwał do końca.
We do things my way from now on. Harbinger is coming, and he won't be alone. I'm gonna make sure we're ready when they get here. You can fall in line or step aside.
Numer pięć. Spec Ops: The Line.
Everything. All this. It was your fault. If that's what you believe, then shoot me.
W trakcie tego osobliwego podejścia do konfliktu i jego konsekwencji kapitan Martin Walker jest przekonany, że za zbrodniami popełnionymi w rozdartym wojną Dubaju stoi zbuntowany żołnierz Konrad.
Someone has to pay for your crimes, Walker. Who's it going to be?
Po wyśledzeniu go gracze poznają brutalną prawdę. Konrad był przez cały czas halucynacją, która posłużyła Walkerowi jako przeniesienie winy za własne mordercze działania po masowym ludobójstwie białym fosforem.
He was trying to rescue his people. This is your fault, goddammit! Stop right there, Lugo.
Pod koniec gracze sami zadecydują o losie Walkera, czy wróci do domu jako rozbity człowiek, czy odbierze sobie życie, a może stanie się potworem.
Gentlemen, welcome to Dubai.
Numer cztery. The Last of Us.
Uh, what the hell am I wearing?
Just take it easy. Drugs are still wearing off.
Do tamtej pory nie było gry, która uchwyciłaby poczucie napięcia i beznadziejności tak jak ten survival horror.
Where's the operating room? I ain't got time for this. Where?
Emocje przy ucieczkach przed klikaczami i kanibalami trzymały w napięciu, a powolne budowanie relacji między Joelem i Ellie sprawiło, że zaangażowaliśmy się emocjonalnie.
I don't think I ever told you, but uh, Sarah and I used to take hikes like this.
Gra kończyła się wewnętrznym konfliktem. Gracze zmuszeni byli patrzeć, jak Joel poświęca przyszłość ludzkości ze względu na Ellie. Wszystko dlatego, że dziewczynka wypełniła pustkę w jego życiu po śmierci córki.
Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
I swear.
Niezależnie od tego, czy zgadzamy się z jego działaniami, czy nie, nie można zaprzeczyć, że idealnie wpasowuje się to w ponury i smutny ton gry. Czekamy na sequel.
No matter what, you keep finding something to fight for. Now, I know that's not what you want to hear right now, Val, but it's...
Swear to me.
Numer trzy. Shadow of the Colossus. Chcąc ocalić swoją zmarłą miłość, Wander szuka tajemniczego Dormina, dzięki któremu jego ukochana zostanie przywrócona do życia. Aby to się udało, bohater musi zabić szesnastu kolosów, ale to nie wszystko. Po upadku ostatniego kolosa okazuje się, że rytuał był tylko sposobem na wskrzeszenie Dormina, który pożycza sobie ciało Wandera. Powstrzymali go Lord Emon i jego ludzie, którzy ścigali głównego bohatera gry.
Zabili Wandera i za pomocą świętego miecza uwięzili Dormina. Ukochana chłopaka zostaje przywrócona do życia, jednak jego już nie ma. To się nazywa słodko-gorzki finał. Numer dwa. Metal Gear Solid trzy Snake Eater. W tym prequelu widzimy Snake'a, który wyrusza z misją Snake Eater, polegającej na zabiciu jego byłej mentorki, która okazuje się zdrajczynią.
You're a soldier. Finish your mission.
Skradanie się i duszenie wrogów przez całą kampanię sprowadza się do emocjonującej, epickiej, ostatecznej walki z bolesnym zakończeniem, które zmusza gracza do pociągnięcia za spust. Prawdziwy ból przyjdzie, gdy okaże się, że mentorka Snake'a nigdy nie uciekła i zorganizowała własną śmierć jako sposób na ochronę kraju, który kochała.
She was forbidden to tell you herself. And that's why she told me.
Na końcu ciężko było nie uronić łzy, chyba że pomijaliście przerywniki. Były naprawdę długie.
She was a real hero. She was a true patriot.
Zanim przedstawimy dzisiejszy numer jeden, oto kilka wyróżnień.
Mister Salieri sends his regards.
You know, the world isn't run by the laws written on paper.
All right. I'll miss you.
Me too.
Numer jeden. Red Dead Redemption.
I love you.
I love you.
Now go! Get!
Po tylu godzinach oglądania Johna Marstona walczącego z różnymi bandytami, unikając nieskończonej ilości pocisków, dobrze było zobaczyć, jak w końcu jest ze swoją rodziną. Potem dostaliśmy jedną z najbardziej wstrząsających scen w historii gier.
Jack, go into the house, lock all the doors. Whatever happens, don't come outside. You hear me? Whatever happens.
Wrogowie mają przewagę liczebną. Starając się uratować żonę i syna, gracz może jedynie zastrzelić tylu wrogów, ilu zdoła, zanim nastąpi to.
Na szczęście gra zaoferowała świetny epilog. Wcielając się w syna Johna, wytrapiamy starego, brudnego drania, który zlecił zabójstwo ojca chłopaka. Nie trzeba chyba dodawać, że zemsta była słodka. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.